Cześć robaczki. Ja już jestem po Wigilii. E, już skończyliśmy kolację, wszystko jest ogarnięte, pozmywane. E, goście już odjechali, e, a ja przychodzę do Was z filmikiem pod tytułem Co dostałam na święta. Mm. I od razu mówię, że ten filmik nie ma na celu żadnego przechwalania się, e, chwalenia tym, co dostałam, e, żadnego upokarzania innych, jak to niektórzy piszą pod innymi filmikami takiego typu. E, po prostu chciałam się z Wami podzielić tym, co w tym roku dostałam. I odpowiadając już z góry na wszystkie pytania, nie, nie dostaję takich prezentów co roku, e, na każdą możliwą okazję. Moja szafa e, nie <laughs> pływa w luksusowych e, markach i e, nie jest warta miliona dolarów. Także przejdźmy do sedna. E, na początek mam tutaj paczkę ze słodyczami. Nie będę Wam pokazywać, co jest w środku, no po prostu dużo słodyczy. E, no i może zacznijmy od takiej koperty, czyli niespodzianki dla mnie. E, jest to niespodzianka e, w formie takiego zaproszenia. E, to jest zaproszenie na sesję fotograficzną. E, tutaj na Mazurach, u babci w miejscowości. Mm, taką sesję ala świąteczną, która będzie wykonana właśnie e, jeszcze w tym tygodniu, w tym okresie świątecznym. Także udało się nam znaleźć wolny termin, więc na taką sesję pójdę i pewnie zabiorę ze sobą jeszcze e, tutaj część rodzinki, żeby zrobić sobie takie ładne wspólne zdjęcie. Bo w sumie ostatnie takie mamy chyba trzy lata temu robione. Także czas uaktualnić e, album. E, no i tak, mam tutaj takie pięknie zapakowane pudełeczko. I w tym pudełeczku e, są takie śliczne mydełka. Pokażę Wam tutaj z bliska. E, to jest mydełko z taką koronką. Są tutaj takie trzywarstwowe, małe mydełko i pachnie cudownie. E, to jest takie mydełko, można powiedzieć eko, takie naturalne. I te akurat e, ma między innymi olej z migdałów.
E, no i właśnie pachnie takimi migdałami, można powiedzieć. I mam jeszcze drugie mydełko. To jest tym razem tak zapakowane. I to mydełko e, ma olejek kokosowy, masło shea i masło kakaowe między innymi. Jest zapakowane tak. Jest po prostu przepiękne. Zaraz Wam pokażę tutaj do kamery. No mydełko jest po prostu przepiękne. Ma takie drobinki złota, nie wiem czy widzicie. Taki ala marmurek kolorowy. I aż szkoda tego używać. I pachnie też bardzo ładnie. Coś pachnie właśnie takim trochę kokosem. Nawet nie wiem, jak to określić. E, także to by było to. Dobrze, i cóż tu jeszcze? E, mam takie dwie pomadki. Zaraz wyjmę. E, to jest e, marka Hikol Healer. I zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają w środku. Także um, mam dwie pomadki i one w środku są w kształcie takich gwiazdeczek. E, jedna jest w takim burgundzie, druga można powiedzieć taka nudziakowa, lekko różowa. Mm, zaraz Wam zrobię swatcha, jak one wyglądają. Jest to mniej więcej coś takiego. Kamera nie, nie tak dokładnie to pokazuje. Mam też słabe światło, ale to jest taki burgundzik. O, a to jest taki nudziakowy, różowy. I to jest ten kolorek jaśniejszy tutaj. Dobra, więc to są te dwie szmineczki. A, i oprócz tych szminek. Dobra, zacznijmy może tak. A, mam taki ładny sweterek. Hmm, powiedzmy w kolorze takiego cappuccino. Z prostym zakończeniem, takie same z przodu, z tyłu. E, ze ściągaczem tutaj też na rękawku. No i zakończony takim jakby podwinięciem. I on sięga mniej więcej do pasa, nie jest taki e, jakiś mega długi, fajnie wygląda wpuszczony w spódniczki czy spodnie. E, I taki sam sweterek mam też w kolorze szarym. Mm, on jest taką jakby srebrną nitką i jest naprawdę fajny i przyjemny w dotyku i fajnie się nosi.
Eee, dobra, jeśli chodzi o ciuszki, to mam jeszcze takie spodenki, to są takie e, bomberki e, ze ściągaczem na dole, tutaj z kieszonkami, e, z zameczkiem takim ładnym. One są takie dość luźniejsze, z gumką w pasie i nie wiem, czy to widać, ale mają też taki fajny, lekko połyskujący materiał. E, no i taki bardzo przyjemny też w dotyku, także takie, można powiedzieć, bardziej eleganckie, e, jeśli chodzi o tego typu spodnie. E, do tego mam też taką bluzeczkę, właściwie tunikę, sukienkę, e, taka ala koszulowa. A właśnie tutaj z kołnierzykiem, z długim rękawkiem, który ma też guziczek do podwinięcia tego rękawka. No i ona jest praktycznie e, identyczna z tyłu i z przodu, nie ma dłuższego tyłu. Jest z takimi ładnymi e, złotymi guziczkami. No i jeśli chodzi o ubrania, e, mam też coś, z czego się bardzo cieszę. E, w sumie było kupione na dużej przecenie, bo normalnie kosztuje około tysiąca. Mam też coś, z czego się bardzo cieszę, jeśli chodzi o ubrania. E, jest to sukienka w taką panterkę. Mm, no i w sumie cieszę się z tego bardzo, e, bo jest to sukienka Michaela Korsa. E, oryginalna jeszcze z metkami. No jest taka sukieneczka na krótki rękaw. Ona jest e, długa praktycznie do kostek, jeśli dobrze pamiętam. E, z takimi falbankami przy rękawkach. No jest taką falbanką w dekolcie i ten dekolt jest, e, już biorę metkę, jest ściągany takim sznureczkiem. I te sznureczki tutaj na końcu też mają e, literki M K, czyli Michael Kors. Nie wiem, czy to będzie tutaj dobrze widać. O. E, no i sukienka kosztowało, kosztuje e, prawie tysiąc złotych, bo dziewięćset parę z groszami. Natomiast jeśli dobrze pamiętam, była kupiona za około dwieście. Także no okazja mega. E, bardzo się cieszę, bo jest e, ładna. A właśnie, jeszcze ma tutaj taką falbankę na środku. Jest bardzo ładna i na pewno mi się przyda e, w lato, e, bo mamy dużo takich uroczystości e, typu jakieś wesela, mm, osiemnastki, bierzmowania i tak dalej, także na pewno mi się przyda. No i jeśli chodzi o takie bardziej luksusowe marki, To mam tutaj jeszcze taki plecaczek z Victoria's Secret. E, on jest z przodu wytłaczany takimi kolorowymi kryształkami Swarovskiego. Mm, ma taki ozdobny tutaj łańcuch, który jest przyczepiony do suwaka od tej przedniej kieszonki, bo tutaj ma taką małą kieszonkę. E, w środku natomiast jest pełno papierów i taka jedna wielka kieszonka. E, a z tyłu ma takie cieniutkie szelki, e, które na dole są zakończone też łańcuchem. Tak wygląda w całości. Że jest też śliczny. I oprócz tego z Victorii mam jeszcze mm, taki kartownik, wizytownik mm, z takim ich dość mm, jakby popularnym wzorze, e, czyli takimi kolorowymi paseczkami i takim ładnym złotym serduszkiem tutaj na środku. E, no i w środku wygląda tak, ma kilka przegródek. No i ostatnio taki mój właśnie pokrowiec na dokumenty e, mi się popsuł, więc jestem bardzo zadowolona, bo mam na zmianę. No i oprócz tego z, dostałam jeszcze też z Victorii e, dwie buteleczki perfum. Są to perfumy mm, Love, to jest taka mniejsza mgiełka. Mm, I one mają zapach, już nawet nie pamiętam, taki, można powiedzieć, słodkawy. Taka dość lekka, przyjemna mgiełka. Drugie perfumy z Victorii to są perfumy e, Bombshell. Już Wam pokazuję, jak one wyglądają w środku. E, to jest taka bardzo ładna buteleczka, też, e, też właśnie w paseczki. Mm, jeszcze ze wstążeczką z Victorii. E, I te perfumy też mają taki ładny zapach. Też są troszeczkę cięższe, natomiast też jest taki lekko jakby owocowy. Nie wiem, ja nie lubię takich e, zbyt ciężkich perfum, wiecie, które pachną no dość ciężko. Ja wolę takie owocowe mgiełki, wszystkie takie lekkie, słodkie, kobiece e, zapachy. I te perfumy właśnie mi się bardzo podobają. I jakby to by było chyba na tyle z, ze wszystkich moich świątecznych prezentów. Właśnie jeszcze chciałam Wam pokazać, że całość tych prezentów z Victorii przyszła w takim wielkim pudle, które w środku jest pokryte tym ich chyba jednym z pierwszych wzorów, przynajmniej najbardziej rozpoznawalnym, czyli tymi kolorowymi paseczkami. No i na spodzie pod, pod tym przykryciem jest oczywiście napis Victoria's Secret i Thank you for shopping with us.
Także też taki miły akcent. Wszystkie rzeczy z Wiktorii były kupione mm, podczas Black Friday, e, więc też e, no jakby dużo zaoszczędziłam. Czy ja zaoszczędziłam? <laughs> Dużo zaoszczędził Mikołaj. E, ponieważ za całość zapłaciłam coś około trzystu trzydziestu złotych i e, dodatkowo jeszcze tą mgiełkę, te perfumy dostałam gratis, ponieważ była jakaś, oprócz Black Friday, była jeszcze jakaś promocja, że mm, ten najniższy produkt, jakby o najniższej wartości jest gratis, e, plus była jeszcze e, darmowa wysyłka powyżej pięćdziesięciu dolarów. W związku z czym nie dość, że dostałam gratis, to jeszcze mm, miałam darmową wysyłkę i skorzystałam z wielkich promocji, także tyle z moich tegorocznych prezentów. Mikołaj spisał się bardzo, ja się mega cieszę, zresztą jak co roku. I mam nadzieję, że z tej naszej sesji zdjęciowej wyjdą jakieś ładne zdjęcia, którymi będę mogła się z Wami później podzielić, a dodatkowo będę miała e, pamiątkę, bo tak jak wspomniałam, ostatnie takie nasze wspólne były robione chyba trzy lata temu, a takich e, ładnych, ładnych, wiecie, pozowanych, gdzieś tam robionych przez fotografa na jakimś plenerze, ładnej scenerii nie mamy od nie pamiętam kiedy. E, więc w sumie mega się cieszę z tego prezentu, że będę mogła to wykorzystać e, nie tylko dla siebie, ale razem z moimi najbliższymi. Także ja się z Wami dzisiaj żegnam i do zobaczenia niebawem w kolejnym vlogu.